Halo, halo, witam Was serdecznie w poniedziałek. Kochamy poniedziałki, uwielbiamy poniedziałki, ponieważ zaczynamy ten tydzień z Panem Bogiem. Zaczynamy tydzień pracy, który będzie oparty na tym, że jesteśmy kochani, na przeświadczeniu o Bożej obecności, o Bożej dobroci. I nie ma lepszej nowiny dla nas, nie ma lepszej wiadomości z rana, niż dowiedzieć się, że jest się kochanym, że jest się upragnionym, że jest się cudownie stworzonym i wyczekiwanym. Dlatego, że nasz Bóg czeka na nas. On pragnie się z nami dzisiaj spotkać i dlatego otwieramy Jego Słowo, dlatego się modlimy. Zapraszam Was, kochani, na następny odcinek Przebudzenia Piąta rano. Nieustannie mnie zadziwia, że Bóg, który mógłby istnieć po prostu sam, bo jest wystarczający, bo jest potężny, bo niczego mu nie brakuje, nie jest Bogiem, który ma jakieś braki, który potrzebuje czegoś, ale zadziwiającym jest fakt, że Bóg potrzebuje nas i On pragnie być z nami. I stworzył nas, ponieważ nie chciał być sam. I pragnął miłości, pragnął być kochany, pragnął być upragniony, wyczekiwany, tak jak On wyczekuje nas. I kiedy czytamy niektóre wersety w Biblii, ja jestem zdumiona, że Bóg pokazuje swoją słabość, swoją taką wrażliwość, podatność na zranienie również, ponieważ kiedy kochamy, jesteśmy podatni na zranienie. Bóg ją okazuje, żeby pokazać, że jesteśmy ważni, że to nie jest tak, że jesteśmy ludźmi, którzy są do zastąpienia, że jak nie my, to ktoś inny, że jak my go nie kochamy, to może ktoś inny. Nie, to, to nie jest tak. Bóg wie, że jesteśmy niezastąpieni. Jesteśmy jedyni w swoim rodzaju. Kiedy czytam Księgę Izajasza, szósty rozdział i ósmy werset, to zdumiewa mnie to, że Bóg potrzebuje nas. Bóg potrzebuje pomocników. Pewnie mógłby się obyć bez nas spokojnie, ale nie chce tego zrobić. Posłuchajcie. Potem usłyszałem głos Pana mówiącego, kogo poślę i kto nam pójdzie? Wtedy odpowiedziałem, oto jestem, poślij mnie. Izajasz dopiero co przeżył oczyszczenie takim niebiańskim rozżarzonym węgielkiem, anioł dotknął jego ust i została zmazana jego wina, został zmazany jego grzech, został oczyszczony i jego reakcją na to oczyszczenie jest pewna gotowość, gotowość służenia Bogu. Za każdym razem, kiedy doświadczamy Bożej miłości i dobroci, to czujemy taką ulgę, taką radość, taką miłość do Boga, że zostawiamy wszystko inne i chcemy być do Bożej dyspozycji.
I Bóg, który mógłby posłać aniołów, który mógłby w ponadnaturalny sposób dokonać pewnych rzeczy, niejako powstrzymuje się, mówi nie, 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 niech zrobi to ktoś inny. Chcę współpracować z tymi, których kocham. Chcę mieć jeszcze więcej radości, robiąc coś wspólnie. Bo nie wiem, czy żeście tego doświadczyli, ale fajnie jest robić pewne rzeczy, tworzyć nowe projekty, obmyślać nowe rzeczy, ale jeszcze fajnie jest to robić w dużej drużynie, w dużej grupie ludzi, gdzie mamy czas ze sobą, gdzie możemy omawiać te sprawy, gdzie możemy wymieniać doświadczenia, gdzie możemy cieszyć się wspólnym sukcesem. Wtedy jest jeszcze więcej radości i Bóg o tym wie. I dlatego Bóg lubi współpracować i z aniołami, i z nami. I dlatego daje nam takie różne zadania, jak matka daje swoim dzieciom. Spokojnie mogłaby sama sobie poradzić, ale daje zadania swoim dzieciom, ponieważ lubi być w tym procesie obserwowania wzrostu dzieciaków. Kiedy widzi, że ta jej córeczka, która teraz właśnie wyciera talerze, ona uczy się nowych umiejętności i, i spędza czas ze swoją mamą. Wtedy jest czas na rozmowę, czas na relacje. Tak samo Bóg. On cieszy się, kiedy coś może robić razem z nami. I dlatego mówi, kto mi pójdzie? Kogo poślemy? <laughs> Czeka na ochotników. Bóg lubi taką postawę, kiedy my jesteśmy gotowi i mówimy, jestem ja, oto ja, poślij mnie. Bóg sam jest takim ochotnikiem. On sam zgodził się przyjść tutaj na ziemię i oddać swoje życie. I nikt go do tego nie zmuszał. Nie było żadnej wyliczanki w niebie. Pójdziesz teraz ty. To ty pójdziesz umrzeć na krzyżu. Tam nie był rozpisywany żaden plebiscyt. Tam nie było żadnej uchwały, która by zdecydowała, że właśnie Jezus Chrystus pójdzie na ziemię i stanie się człowiekiem i odda swoje życie za nas. Nie, to sam Jezus, sam Bóg zdecydował, że pragnie to zrobić, ponieważ nas kocha. On był takim ochotnikiem. Ja idę, ja idę, ja chcę to zrobić. Ja chcę służyć, ja chcę oddać siebie. Ja pragnę wyrazić swoją miłość i swoją pasję właśnie w ten sposób, pokazując to, jak bardzo kocham. I ponieważ Bóg taki jest, On jest takim ochotnikiem, On nieustannie robi rzeczy po raz pierwszy, nowe, jako pierwszy, jako ten, który idzie z przodu i On zaszczepia tą samą cechę w nas. Ja dostrzegam u siebie bardzo dużo takich pionierskich cech. Wiem, że to mam po nim. <laughs> Wiem, że Bóg daje to pragnienie, żeby robić coś po raz pierwszy, robić coś, czego nikt jeszcze nie zrobił. Zgłosić się jako pierwsza. Ja w szkole bardzo lubiłam odpowiadać pierwsza na pytania, siadać w pierwszej ławce, być pierwsza przy pani, jeżeli czegoś było potrzeba, coś zrobić. Jeżeli był jakiś pomysł, jakiś projekt, jakaś wycieczka, coś trzeba było poprowadzić, usprawnić, to ja zawsze byłam pierwsza i ta moja cecha, ja wiem, że to jest Boża cecha.
Że to jest coś, co jest w Bożym sercu i On pragnie dawać to samo w nas. Pragnie, żebyśmy my byli takimi ochotnikami, takimi, których nikt nie musi zmuszać, tylko którzy sami wychodzą z inicjatywą, którzy sami proponują, którzy sami się zgłaszają, którzy są dostępni. Ktoś powiedział, że Bóg nie oczekuje, że będziemy idealni, ale do, oczekuje, że będziemy dostępni, że będziemy chętni, żeby On mógł nas użyć. Powiemy, jestem Boże, używaj mnie. Jestem słaby i nie potrafię, ale jestem, użyj mnie. Izajasz właśnie taką osobą był. Powiedział, Boże, używaj mnie. Jestem pod ręką i możesz na mnie liczyć. Nie wiem, do czego Bóg chce nas dzisiaj użyć. Dzisiaj jest dzień pracy, idziemy do swoich obowiązków, będziemy pracować, będziemy opiekować się naszą rodziną, będziemy zarabiać pieniądze, będziemy sprzątać domy, będziemy gotować obiady, będziemy wspólnie odpoczywać, być może będziemy prowadzić jakieś spotkania modlitewne, może będziemy prowadzić nabożeństwo u siebie w domu, będziemy opowiadać naszym dzieciom o Bogu, będziemy czytać im książeczki, będziemy robić różne rzeczy. I w tym wszystkim Bóg pragnie dawać nam nowe pomysły i pragnie, żebyśmy robili coś po raz pierwszy w nowy sposób, w kreatywny sposób, żebyśmy mieli jeszcze więcej radości, bo On wie, że z tym łączy się wielka radość w odkrywaniu, w takim patrzeniu na świat oczami odkrywcy. Wow, tego jeszcze nie robiłem. Tego nie robiłem w ten sposób. Boże, jak chcesz, żebym dzisiaj ugotowała obiad? Boże, w jaki sposób chcesz, żebym dzisiaj opowiadała moim dzieciom o Bogu? W jaki sposób chcesz, żebym lepiej wykonywała swoją pracę? Może porozmawiała z kimś w pracy, może z kimś, do kogo nigdy się do tej pory nie odzywałam. Bóg chce nam dawać pomysły, chce nas stawiać na pierwszej linii frontu i będzie nas wyposażał do tego. Wow, to po prostu fajna perspektywa. Nie wiem, jak wy na to patrzycie, ale życie z Bogiem nie jest nudne. On po prostu cały czas daje nowe pomysły, nowe rzeczy się dzieją. I potem, wow, jest tyle wrażeń. Drogi Boże, ja Ci dziękuję za to, że Ty jesteś Bogiem pionierem, który idzie z przodu i daje nam przykład, jak wszystko powinno być zrobione. Ty jesteś Bogiem nowych rzeczy, nowych pomysłów, nowych rozwiązań. I chcemy dzisiaj otworzyć się na Twoje prowadzenie. Chcemy być dostępni. Chcemy powiedzieć, o to jestem, poślij mnie. Jeżeli potrzebujesz dzisiaj kogoś pocieszyć, jeżeli potrzebujesz, żebym dzisiaj pomodliła się o kogoś, bo ktoś jest smutny, bo ktoś jest przygnębiony, bo ktoś jest chory. Jeżeli są jakieś potrzeby dzisiaj wokół mnie, jeżeli mogę w jakiś sposób pomóc moim własnym dzieciom, żeby mogły się szybciej rozwijać, żeby mogły więcej rozumieć, żeby mogły czuć się bardziej kochane, to ja chcę być tą osobą. Chcę, żebyś mnie użył.
Drogi Boże, oddajemy się Tobie dzisiaj. Oddajemy swoje ręce, oddajemy swoje umysły, swoje serca, swoje języki do tego, żebyśmy mogli mówić, żebyśmy mogli robić, żebyśmy mogli przytulać, żebyśmy mogli być użyteczni w Twoim Królestwie. Prosimy Ciebie, żebyś mówił do nas i pokazywał nam. I żebyśmy mogli być wrażliwi na Twoje prowadzenie. Bądź w tym wszystkim uwielbiony. Dziękujemy Ci za Twoją obecność, za to, że Ty nas w tym wszystkim prowadzisz, że Ty nas wyposażasz w moc, w radość. Ty do nas mówisz. Pragniesz, żebyśmy byli zawsze tacy napełnieni dobrym Twoim życiem, życiem w Jezusie Chrystusie. Dziękujemy Ci za wszystko. Oddajemy się w Twoje ręce. Niech ten dzień będzie wspaniały. Będzie wspaniały, bo będzie spędzony z Tobą. Amen. Kochani, błogosławię Was. Niech ten poniedziałek będzie wyjątkowy. Proszę podzielcie się w komentarzu, jeżeli dzisiaj coś się uda zrobić po raz pierwszy albo coś nowego w nowy sposób, to proszę koniecznie napiszcie w komentarzu. Dlatego, że zaczynamy ten dzień rano, nie wiemy, co się wydarzy, ale modliliśmy się, więc będziemy oczekiwać nowych rzeczy, nowych zdarzeń i byłoby super, gdybyście opisali, co Pan Bóg dzisiaj przez was zrobił, co wam pokazał. Może coś nowego się wydarzyło, może w jakiś pionierski, odkrywczy sposób zrobiliście coś, co do tej pory było rutynową czynnością. A ja was żegnam i równocześnie będę was witać jutro rano z Panem Bogiem. Trzymajcie się, pa pa.